Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać coś naprawdę bardzo fajnego, co ja poznałam jakiś czas temu dzięki kanałowi na YouTube, który bardzo lubię oglądać, czyli Perfumy Erato. I pokusiłam się o zakup w ciemno kilka ciekawostek i chciałabym się z Wami podzielić, co o nich sądzę i jak to wygląda. Zobaczymy, jak dzisiaj wyjdzie z tym filmem, bo dzisiaj nagrywam film nie w, nie, nie w niedzielę, nie w weekend, tylko właśnie w taki dzień um, powszedni i mam tutaj troszeczkę takie domowe przedszkole na podwórku, więc zobaczymy, czy te hałasy będą znośne, czy w ogóle to będzie masakra. Więc tak, dzisiaj chciałabym, chciałabym Wam pokazać perfumy w olejku i mam tutaj kilka rzeczy z sklepu um, internetowego Sekret Piękna, w którym właśnie to, te rzeczy zakupiłam, ale ja ich nie kupiłam online, ja je kupiłam stacjonarnie. Zaraz Wam powiem, jak to wygląda. I tak, mam tutaj pudełeczko, zaraz to wszystko odpakuję. To jest zapach marka Al Haramain, tak, Al Haramain, Al Haraman to się mówi, czy Al Haramain, nie wiem. I tutaj taki zapach Batul, on jest bardziej taki drzewno udowo-kadzidlany. Tutaj mam zapach tej samej marki, który się nazywa Rafia Gold i ten występuje też w postaci takiej Rafii Sil... Nie, nie, tam on chyba się trochę inaczej, ale w każdym razie taki sam, tylko że srebrny. Zaraz Wam też powiem, na czym polega różnica i na co uważać. I mam jeszcze jeden fajny bardzo zapach, którym szczególnie bym chciała dzisiaj poświęcić uwagę, bo on najbardziej pasuje do tej pory roku i tej pogody, jaką teraz mamy. <laughs> To jest zapach marki Swiss Arabian i to jest zapach Layali Rouge. I tutaj też jest pewna podchwytliwość w kupowaniu tego zapachu, można się pomylić, zaraz Wam powiem, na co zwrócić uwagę. Zacznę od tych, pokażę Wam flakoniki i powiem pokrótce, ale nad tym się skupię bardziej, bo te to takie są moim zdaniem bardziej na chłodniejsze dni, ponieważ um, zaraz Wam powiem dlaczego. Zaczniemy od tego zapachu, e, czyli tego Batul. Tak wygląda pudełeczko. W środku mamy, e, w środku mamy flakonik, który wygląda w taki sposób. Jest on absolutnie śliczny. I powiem szczerze, ja go kupiłam z powodu tego flakonika, e, bo po prostu mi się podoba. I tyle. Podoba mi się, chciałam to mieć. Płyn w środku jest bardzo ciemny. I tak, zacznę od przeczytania standardowo, jak zawsze, nutek zapachowych i zaraz Wam powiem, jak to wygląda. Ten zapach kosztuje około dziewięćdziesiąt złotych.
dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. Nuty zapachowe, jakie mamy w tym zapachu, to są jaśmin, kwiat pomarańczy, szafran, tytoń, agar, drzewo gwajakowe, drzewo sandałowe, paczula, bursztyn, drzewo cedrowe, kadzidło, piżmo. Czyli spodziewamy się tutaj jakiejś takiej dosyć gęstej wieczorowej kompozycji. Ja takie lubię, więc jakby zakupiłam go w ciemno, bo wiedziałam, że mi się spodoba. Jeżeli to jest to, co zostało opisane, wiedziałam, że mi się spodoba. Odkręcamy główkę temu zwierzaczkowi, jeżeli tak to interpretujemy. Niektórzy widzą w tym kota, niektórzy sowę. I mamy tutaj pipetkę. Zobaczcie. I olejek w środku jest. Nakładamy na skórę. Malutko, bo jest bardzo intensywny zapach. I praktycznie ciężko go nawet zmyć. <clears throat> Słuchajcie, ja wcześniej nie znałam takich rzeczy przed tym, jak zobaczyłam to na kanale Perfumy Erato i miałam takie wyobrażenie, że to pewnie będzie jakaś trochę ściema z tymi olejkami, że one są takie mocno trwałe, no bo jednak no po prostu nie miałam czegoś wcześniej i, i, i jakoś nie do końca w to wierzyłam, ale tak trwałych perfum jak te olejki i tak intensywnych, to nawet w niszy ciężko jest znaleźć, przynajmniej na dzień dzisiejszy, bo zapach, zapach zapachem, jest mnóstwo zapachów w ofercie tych marek, można przebierać, wybierać, ale ich parametry, jakość jest niesamowita, naprawdę. Ten zapach jest zapachem <clears throat> takim naprawdę głęboko drzewno-kadzidlanym. Jest to zapach, w którym jest taka zwierzęca nuta, taka, takiej dzikości, trochę coś takiego jakby połączyć taki akord skórzano-drewniany z lekką goryczką, ale wciąż okadzony po prostu słodkawym kadzidłem. Słodkawym, jak, jak mówię słodkawym kadzidłem, to mam na myśli na przykład mirrę, takie po prostu te żywice, te kadzidła, które wydzielają taki ciepły, taki sensualny aromat. I faktycznie mamy tutaj taką lekką, słodką, kadzidlaną nutę, ale generalnie zapach jest drzewno, skórzano, taki dosyć głęboki, gorzkawy, zdecydowanie uniseksowy. Myślę, że na mężczyźnie mógłby on wy, bardzo fajnie i, i tak mrocznie trochę nawet mieć taki wydźwięk, natomiast na kobiecie na pewno będzie on bardzo seksowny, sensualny i taki no, na, na wieczór moim zdaniem idealny.
I te zapachy mają to do siebie, że one są niesamowicie trwałe. Ja jak ich używam, to ja nawet po kąpieli czuję na skórze, dopiero muszę kilka razy przemyć to miejsce, żeby zmyć ten zapach, bo naprawdę intensywność to jest koncentrat. I po prostu intensywność tego to, to jest w ogóle nierozrzedzone i jakby no jest bardzo duża. Więc ten zapach na pewno jest dla fanów, jejku, miałam o tych pokrótce powiedzieć, a tak się rozgaduję. Dla fanów kompozycji drzewnych, głębokich, takich troszeczkę mrocznych, seksownych, takich troszeczkę w stylu perfum. Kojarzy mi się z kompozycjami od Montale ten zapach. Z kilkoma różnymi, bo tam u Montale jest też tak, że oni mają taki swój styl i po prostu ten styl jest rozpoznawalny. Ten chowam, przechodzę do kolejnego i to będzie Rafia Gold, tej samej marki co poprzedni zapach. Tutaj się troszeczkę inne, inne jest pudełeczko, widzicie? Takie ładne, ono jest bardzo twarde. To, się taki, to jest taki domek, to się otwiera. O, i tu mamy w środku tak. Flakon, który jest wsadzony w, taki, w taką gąbkę usztywnioną, żeby to, to fajne jest w ogóle na prezent. Tym bardziej, że to nie są drogie rzeczy i, i można naprawdę bardzo fajny prezent zrobić, czy sobie, czy komuś. I dobrej jakości, wiecie, coś, coś takiego naprawdę fajnego. Te flakony są też bardzo ciężkie. One po prostu czuć, że, że to jest coś fajnego, coś, coś jakościowego. I tak, mamy tutaj taki, <clears throat> taki domek. I ten zapach odkręca się w taki sposób. Też jest bardzo ciemny płyn. To w środku to jest szkiełko i przez to szkiełko widzimy, widzimy e, płyn. Ten olejek. I tak. Znowu mamy pipetkę. Dam tutaj kropeczkę. O, malutką kropeczkę. O, ta kropeczka ma też dosyć nasycony kolor. <clears throat> Ten zapach dla mnie, ja go odbieram jako taki zapach drzewno-różany. Jeszcze sprawdzę sobie tutaj nutki zapachowe, czy faktycznie moja interpretacja jest e, słuszna. Widzę, że tu się światło na filmiku zmienia. Zobaczę, czy moja interpretacja jest słuszna. Ja go od początku tak odbierałam jako właśnie taki zapach dla amatorów róży, podanej w taki troszeczkę bardziej mroczny sposób. Nie takiej świeżutkiej, świeżutkich pączków, tylko właśnie takiej róży dosyć takiej drzewnej. I co my tu mamy? Nuty głowy. O, tutaj zaskoczenie będzie, bo nie ma tu róży. Ale zaraz Wam powiem, co spowodowało, że tak mój nos poczuł. Zaraz Wam powiem. Mamy tutaj tak. Szafran, cytryna, białe kwiaty, geranium, Bursztyn, paczula, amyris, piżmo. Słuchajcie, ja nawet nie jestem zdziwiona tym, że ja um, poczułam tutaj taki akord różany. E, dlatego, że często się tak zdarza, że jeżeli jakieś perfumy mają w sobie takie nuty jak szafran i paczule, albo szafran i skórę, szafran i jakieś nuty drzewne, to wtedy ten szafran razem z tym dodatkowym często tworzy taki właśnie różany akord. I też właśnie, również gałka muszkatołowa czasami, jak jest połączona z takimi drzewnymi czy skórzanymi, też potrafi stworzyć taki różany akord. I to nie pierwszy raz się z tym spotykam, że perfumy z szafranem pachną mi taką mroczną, drzewną różą. Więc to po prostu jest kolejny raz, że, że coś takiego, takie wrażenie na mnie zrobiło i faktycznie ten zapach jest zapachem mm, dla osób, które lubią, wiecie co, on ma też taki metaliczną nutę, ma coś takiego w sobie, taką metaliczną nutę i też tutaj pamiętamy o tym, że była tutaj cytryna, więc myślę, że ta cytryna mogła mieć na to wpływ. I były też również tutaj nuty aromatyczne, geranium. Cytryna z takimi właśnie aromatycznymi klimatami potrafi taką metaliczną nutę stworzyć. Natomiast szafran i te inne cieplejsze nuty powodują, że powstaje taki akord różany i zapach ma taki, porównując z tym poprzednim, który ma taką ciepłą, zwierzęcą, dziką nutę, to ten jest zdecydowanie zapachem chłodniejszym, więc, ale myślę, że nie na lato. Myślę, że nie na lato, bo mógłby się rozwinąć, jeszcze troszeczkę być zbyt ciężki, bo to są bardzo intensywne kompozycje. Na mnie robi wrażenie zapachu o charakterze drzewnym z właśnie takim różanym akordem. Pomimo tego, że nie ma tutaj róży, ale tak, tak możemy sobie to wyobrazić. Troszeczkę, troszeczkę ma też taki sakralny klimat ten zapach. Ma w sobie coś takiego, że, że kojarzy się troszeczkę z takimi um, rytualnymi rzeczami. Um, może przez to, że gdzieś tam w tych kadzidłach też często to drewno różane, jak, jak występuje z, z innymi żywicami, z, to po prostu skojarzenia pewne, buduje skojarzenia. I później jak gdzieś to czujemy, to też nam się kojarzy z tym, a tutaj właśnie taki um, akord przypominający różę, ten szafran powoduje, że, że na tle tego drewna i tej jeszcze metalicznej nuty, która kojarzy się z takim chłodnym powietrzem, Tworzy taki klimat po prostu, że, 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 że gdzieś tam, przynajmniej mi się to tak kojarzy, że ktoś inny może też inaczej to odebrać, więc jakby też nie możemy się tutaj aż tak strasznie przejmować tym, co ja mówię. Po prostu daję wam tylko pewne jakieś takie wyobrażenie, przynajmniej tak jak ja mam, jakie ja mam wyobrażenie. A być może wa-, wasze będzie podobne, może będzie troszkę inne. Już się spotykałam tutaj, że niektórzy mieli, zdarza się, że, że mówią, że faktycznie jest tak, tak, no i tak jak ja mówiłam, to też tak czują. Czyli znaczy, że jednak gdzieś tam te moje pomysły mają jakieś takie odniesienie do rzeczywistości i, i może faktycznie są praktyczne te rady. Kolejny zapach, o którym szczególnie to, po to robię ten film dzisiejszy, żeby wam to pokazać teraz. Bo o tych zapachach to ja myślę, że ja do nich jeszcze wrócę, jak się zrobi zimniej, bo wtedy będę ich częściej używała i po prostu um, jeszcze będę o nich mówiła jako takie perfumy, jakieś propozycje na wieczór, na wieczory chłodniejsze i tak dalej. Natomiast ten zapach to jest konkretnie zapach, który chciałam wam pokazać teraz, w tej chwili, bo to jest zapach owocowo-kwiatowy. Um, tak wygląda flakon. To jest zapach um, Swiss Arabian Layali Rouge. I tak, tak wygląda flakon. Zobaczcie. Tam też jest w środku szklana, szklana fiolka, pojemniczek z tym olejkiem. Tutaj jest takie coś bardzo ładne. Teraz jak jestem na dworze, to to wszystko tak ładnie wygląda, bo wiecie, odbija się światło, to wszystko tak widać. W pomieszczeniu to nie ma takiego pięknego efektu. Znaczy też jest ładnie, ale tutaj jest jeszcze podrasowany ten efekt. I tutaj otwieramy już na drugiej ręce też tak samo. Odkręcam tą główkę i jest pipetka. I tutaj, tutaj dam kropeczkę. Gumeczka mi się przesunęła. O. Nie, ta gumeczka była tam, to zaraz sobie założę na tej pipetce. I słuchajcie, ten zapach szczególnie jest na, na teraz, dlatego że on ma właśnie taki świeży charakter. I on na dni cieplejsze będzie nadawał się zdecydowanie bardziej niż te inne zapachy. I, i to, co mnie też zaskoczyło w tym konkretnym zapachu, to jest to, że ja miałam takie wyobrażenie w ogóle o, o tych wszystkich olejkach, o tych wszystkich um, arabskich kompozycjach, że miałam takie wyobrażenie, że takie te wszystkie perfumy, olejki, to one gdzieś tam cały czas fluktuują wokół tych nut um, takich orientalnych, drzewnych, kadzideł, takich głębokich, um, Po prostu takich kompozycji typowo orientalnych. A tutaj jednak nie, jednak są również takie olejki, które mają w tematyce swojej i owoce, i, i świeże kwiatowe aromaty, i cytrusy nawet, chociaż ja tu nie mam dzisiaj cytrusowego, ale ten zapach występuje również w wersji takiej, ten jest złoty, jest też wersja srebrna i ta srebrna jest cytrusowa, bardzo fajna, żałuję, że jej tu dzisiaj nie mam, może jeszcze w przyszłości się uda ją zdobyć. I teraz tak, w tym zapachu Layali Rouge mamy następujące nuty. Mamy tutaj tak, kokos, hibiskus, drzewo sandałowe, brzoskwinia, róża, papaja, ananas, cytryna, mango, nuty kwiatowe. Czyli idealny po prostu zapach wiosna-lato dla amatorów takich owocowych kompozycji. <clears throat> I jak na olejek jest, parametry oczywiście są niesamowite, bo zapach pomimo tego, że on niesamowicie jest trwały, no to jest też mm, dosyć intensywny. Ja dałam tutaj tylko malutką kropeczkę, bo mam kilka tych kropeczek, więc jakby do testów, do opowiadania robię to w sposób umiarkowany, ale jeżeli użyjemy perfum i tą pipetką sobie zrobimy wszędzie tutaj, gdzie normalnie się aplikuje perfumy, żeby one efektywnie um, dawały nam tą aurę tego zapachu w tych miejscach, gdzie to ciśnienie krwi jest najbardziej aktywne, no to wtedy będziemy tym zapachem emanować na taki dłuższy dystans i to wszystko będzie jeszcze bardziej intensywne i jeszcze bardziej robi, będzie robiło wrażenie. Natomiast ten zapach jest przede wszystkim zapachem dla osób, które lubią perfumy słodkie, owocowe, tropikalne, słodkie, kwiatowe też aromaty. Ma on pewną dozę świeżości, więc nadaje się na tą pogodę, którą mamy teraz, ale cały czas jest to zapach um, taki tropikalny, słodki, syropkowaty, e, z takim, z takim troszeczkę drinkowym klimatem, powiedziałabym, że ma w sobie coś takiego drinkowego, że jest ta słodycz tych owoców, takich, takiej, takiej pulpy nasyconej e, tymi, e, tymi miąższami, tymi soczystymi e, klimatami. Flakoniki są, mi się bardzo podobają. Oczywiście to jest kwestia gustu, jednemu się będą podobały, drugiemu nie. Jeden powie, że są śliczne, druga osoba powie, że są e, trochę tandetne, no bo jednak tutaj mamy tyle tego złota i kolorów, ale to jest, wiecie, to jest kwestia preferencji, to nie ma czym się przejmować. E, Jak ktoś lubi takie ładne gadżety, to e, też od razu mówię, że w ofercie marki jest dużo różnych. Ja zrobiłam tutaj tylko wybór, ale tam jest mnóstwo.
zapachów, różnych flakonów i, i naprawdę jest duży wybór. I teraz tak, sklep internetowy jest i można z niego zamawiać też próbki, ale ja przez to, że dużo zapachów mnie interesowało, a nie chciałam aż tyle próbek, próbek zamawiać, to po prostu pojechałam do sklepu stacjonarnego, który mieści się w Warszawie. E, trzeba się tam wcześniej umówić, bo to jest takie miejsce, to nie jest taki typowy sklep, tylko to jest po prostu takie miejsce, w którym te wszystkie towary oni, właściciele jakby mają, tam jest też obsługa, ale nie zawsze to może być otwarte jakby, więc jakby trzeba po prostu tam zadzwonić, się zapowiedzieć, żeby nie, nie tracić czasu, jeżeli byłoby zamknięte. No i oczywiście tam są wszystkie te zapachy, wszystkie mają testery, wszystkie można wąchać, testować, wszystko można wziąć do ręki, sprawdzić, czy nam się podoba i tak dalej. Dokładny adres tego miejsca jest na stronie internetową, internetowej, którą ja tutaj podlinkuję w opisie, więc um, będziecie mogli sobie to e, sprawdzić. Natomiast um, to, co chciałabym Wam powiedzieć, jeżeli byście się pomimo wszystko jednak zdecydowali na kupno próbek przez internet lub też całych flakonów przez internet, to zwróćcie uwagę na to, e, że na przykład ten zapach, o którym ja teraz mówię, Layali Rouge, e, ta marka ma kilka zapachów w podobnych do siebie flakonach. One są do siebie bardzo podobne, ale różnią się odcieniem tego kwiatuszka. On jest albo bardziej czerwony, albo bardziej fioletowy, albo bardziej różowy, po prostu różnią się tym odcieniem i to są różne zapachy. I musicie zwrócić uwagę, bo może będziecie chcieli kupić to, o czym ja mówię dzisiaj, a jak zamówicie i okaże się, że to jest coś zupełnie innego. Więc ja podlinkuję konkretnie te zapachy, o których ja dzisiaj mówię w opisie, ale jak będziecie sobie sami później oglądali stronę internetową, to zwrócicie uwagę, że takich flakoników podobnych do siebie tam będzie więcej i po prostu to każdy, każdy zapach jest inny. Ten zapach, tak jak ja testowałam perfumy stacjonarnie i tamte wszystkie inne kwiatuszki również testowałam, to ten zapach wydał mi się z nich wszystkich właśnie najbardziej odpowiedni na okres letni, e, przez to, że ma taki ten kokosowo-słodki i taki delikatnie wodny charakter. I jest to taki zapach z rodzaju takich sorbetowych, koktajlowych. Jest on bardzo słodki, ale ta, ta słodycz jest taka typowo owocowa. I pomimo tego, że jest ta słodycz słodka, to jest to taki typ, który może spodobać się w cieplejsze dni i nie będzie męczący. I kolejną też taką cechą fajną w ogóle tych wszystkich olejków, tych perfum w olejkach jest to, że One po prostu mają w sobie coś takiego, że nie są męczące, nawet jeżeli ktoś ma skłonność do migren, jeżeli kogoś męczą te chmury perfum, te zbyt intensywne wonie wielu perfum, nawet jeżeli się danej osobie perfumy, dany, dany zapach podoba, a, a gdzieś tam jak ich używa, to się okazuje, że jest to dla niej zbyt wiele, to w przypadku właśnie tych olejków jest inaczej. Po prostu coś w nich jest takiego, że to jest wszystko takie bardziej umiarkowane. Z jednej strony wyczuwalne, długotrwałe, ale nie przytłaczające. No i możemy też sobie to dozować w sposób taki bardzo indywidualny, bo tyle, ile tych kropelek zrobimy, to, to, to jakby z tym będziemy. I to, co jest tutaj fajne, to to, że te rzeczy są niesamowicie wydajne. Tutaj wydawać by się mogło, że, bo to jest, są wszystko flakony piętnaście mililitrów, chociaż Rafia ma chyba dwadzieścia, nie jestem pewna, bo tak, ma dwa, jest napisane, ma dwadzieścia mililitrów i Rafia jest troszkę droższa, przez to, że ma dwadzieścia mililitrów. Natomiast reszta, o tu jest na przykład dwanaście mililitrów, czyli ten kotek to było dwanaście mililitrów, to jest piętnaście mililitrów. Czyli mo-, może Was to przestraszyć, że to są takie małe pojemności. W ogóle się tym nie przejmujcie, bo na tą pipetkę jak nabieracie dosłownie kropelkę, to to praktycznie w ogóle nic z tego nie ubywa, a może się okazać, że będzie bardziej efekt-, bardziej wydajne niż stumililitrowy flakon, który psikamy, psikamy i, i, i wypsikujemy. Więc na dzisiaj, na lato polecam ten zapach. Layali Rouge. Layali Rouge, tak? Swiss Arabian. Natomiast te zapachy uważam, że są również bardzo fajne i ciekawe, ale do nich jeszcze wrócę w chłodniejsze dni, bo teraz chciałam Wam pokazać, ale bo, bo po prostu tak mi się podobają, że chciałam się z Wami tym podzielić i chciałam też podziękować dla kanału Perfumy Erato, bo to od koleżanki tutaj właśnie się dowiedziałam o istnieniu takich cudeniek, więc no tu jakby zawdzięczam, em, bo nie wiem, czy bym sama do tego gdzieś tam doszła, może kiedyś tam bym doszła, ale nie wiem, więc to zawdzięczam dla Perfumy Erato. I, e, no i zapraszam na kolejne filmy, zapraszam do oglądania mojego Instagrama, który podlinkuję w opisie. E, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Em, i pa pa!